Jest niedziela, trzeciego grudnia. Jeszcze jestem w domku. Wydaje się, że dzień będzie ładniejszy niż wczoraj. Także dzisiaj na pewno będzie dużo czasu na świeżym powietrzu. Ale najpierw muszę iść, muszę najpierw iść do Carrefoura, zrobić zakupy na dzisiaj. Carrefoury są czynne, tylko że krócej są czynne, są czynne do trzynastej. No bo we Francji tak jest, że w niedzielę są markety otwarte. Dzisiaj mam w planach chodzenie po dżungli. I właśnie idę do dżungli drogo, wzdłuż drogi D czterdzieści cztery. A raczej nie będę dzisiaj plażował, ponieważ wczoraj, kiedy, wczoraj bardzo dużo pływałem z maską i rolką i sobie spaliłem plecy, więc dzisiaj muszę się raczej chronić przed słońcem. Ręce też trochę czuję, że, że spaliłem sobie. Ech, trzeba uważać na słońce tutaj. To jest właśnie droga D czterdzieści cztery. Za chwilę mnie czeka skręt w prawo, potem cały czas prosto i tam gdzieś jest dżungla. Tam gdyby nie te chmury, to może byłoby widać nawet wulkan. Jak na razie mam wrażenie, że jest więcej z górki niż pod górkę. Muszę uważać, żeby się nie przewrócić, nie poślizgnąć, bo na takich nawierzchniach w cieniu jest często mokro. Tam jest morze. A ja idę tam. Wow. To jest największy ślimak, jakiego, jakiego w życiu widziałem. Ciekawe, czy mogę go, czy go zdołam oderwać od, od podłoża. No, kawał ślimaka. Widzę bananowca, myślałem, że to jakaś uprawa jest. Ale nie wiem. Widzę tylko kilka sztuk. Ale bambus.
Można by zrobić mnóstwo tratw. To jeszcze większe. Cały las bambusów. A tu usłyszałem jakieś zwierzę chyba. Ale nie widzę go. Może coś po prostu spadło. Trochę idę i trochę biegnę. Bo normalnie w niedzielę miałbym bieganie, jakbym był w Koszalinie. Co tydzień biegam. I, i nie tylko ja tutaj tak robię. Na tym szlaku widzę, widziałem już sporo ludzi, którzy chodzą, chodzą i biegają. Niektórzy jeżdżą na rowerze. Takich tłumów to ja się nie spodziewałem w dżungli. Myślałem, że takie kolejki to tylko za P R L-u. Ech. No, to teraz zacznę szukać ptaszników i innych ciekawych stworzeń. Okazało się, że ta długa kolejka to była niemiecka wycieczka. Przed chwilą słyszałem, jak szprechają. Ech, już ich wyprzędziłem na szczęście. Niezły kamień. Skała. Ktoś tam uprawia wspinaczkę.
Na tym szlaku jest pewien ruch. Przed chwilą znów minąłem jakąś wycieczkę. A to chyba są... To chyba są strażnicy leśni. Ale widziałem, że mają broń normalnie. Jak ci ludzie tam weszli? Widzę kraba leśnego. Tu jest. Przed chwilą mijałem jakąś panią. Powiedziała, że się krab boi. Ale faktycznie przyjmuje pozycję obronną, więc lepiej, lepiej sobie po prostu odejść. On pewnie nie szczypie mocno, ale nie będę próbował. To to jest dopiero drzewo. A ciężko to będzie uchwycić. Może z tej strony. O, o znowu ślimak chyba ten, tego samego gatunku, co wtedy. Schował się przede mną. Mam nadzieję, że to nie ten sam, bo to oznacza, że tak wolno idę i biegnę. Bo już jestem blisko domku. Jeszcze wracając z dżungli, chciałem wpaść na te trzy plaże, na których byłem wczoraj i je sfilmować. No ale kończyły mi się siły i picie, więc jednak postanowiłem wrócić do chatki, włączyć klimę na maksa i wziąć zimny prysznic. Nie wiem, czy jeszcze dzisiaj wyjdę gdzieś. No jeszcze jest cztery godziny dnia, ale nie wiem, czy mi się chce. Nogi już prawie nie bolą od tego spacerku i plecy już prawie nie pieką, aczkolwiek i tak jednak zostałem w domu, bo w okolicach godziny piętnastej ścięło mnie z nóg.
Nie jestem jeszcze przyzwyczajony do tej strefy czasowej. Wczoraj nieudolnie sfilmowałem to, co można spotkać przy tych skałach podwodnych, czyli tam są fragmenty rafy koralowej oraz różne gatunki ryb i innych zwierząt. Myślę, że w, w tygodniu tam wrócę, żeby to lepiej uwiecznić.